O niedoszacowaniu przez N F Z usług rehabilitacyjnych mówi się jak Polska długa i szeroka. Dotyczy to także kontraktów w Polkowicach. To, za co płaci N F Z w Polkowickim Centrum Usług Zdrowotnych, wystarcza na pierwsze pół roku, a trudno jest czekać sześć miesięcy, gdy ktoś miał udar lub inne problemy wymagające rehabilitacji.
Stąd decyzja o przygotowaniu kolejnej oferty dla naszych mieszkańców związanej z rehabilitacją. Gmina Polkowice w ramach konkursów przeprowadzonych wykupiła na początku tego roku dziesięć tysięcy dodatkowych zabiegów fizjoterapeutycznych kierowanych do mieszkańców gminy Polkowice. I z tych zabiegów właśnie w większości nasi pacjenci teraz korzystają. W ramach tych dziesięciu tysięcy zabiegów z doświadczeń naszych wynika, skorzysta do końca roku pięćset pięćdziesiąt osób.
I co to są za osoby? Kto może z, z, te, z, tej, z tej oferty skorzystać?
Każda osoba zamieszkała na terenie gminy Polkowice, która ma kłopoty z narządami y, ruchu i która otrzyma skierowanie na zabiegi od lekarza y, pierwszego kontaktu bądź specjalisty lub w pewnych sytuacjach na zabiegi skieruje y, magister fizjoterapii, może takie zabiegi tu wykorzystać i odzyskać zdrowie.
Mimo tego finansowania z gminy w drugiej połowie roku sytuacja jest i tak nieco trudniejsza, bo na niektóre zabiegi trzeba poczekać.
Pierwsze półrocze znacznie lepiej wyglądało, jeżeli chodzi o ten czas oczekiwania, bo pacjenci na początku mieli i dostęp do zabiegów w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia, jak i pakietów gminnych. W chwili obecnej na niektóre zabiegi oczekuje się około dwóch tygodni, ale większość zabiegów, no już niestety jest czas oczekiwania nawet do dwóch i trzech miesięcy. Ale zawsze musimy pamiętać o tym, że gdyby nie te dodatkowe pakiety zabiegów, które są realizowane zarówno u nas, jak i w Aquaparku, to nasi mieszkańcy nie mieliby możliwości już skorzystać z leczenia rehabilitacyjnego.
Są jednak sytuacje zdrowotne, w których zabiegi wykonywane są w domu i w przychodni natychmiast.
Wszystkie osoby, które otrzymują skierowanie na tak zwane CITO, czyli natychmiast, yy, mają te zabiegi wykonywane tu ambulatoryjnie lub w warunkach domowych. I tutaj są dodatkowe programy profilaktyczne i lecznicze właściwie, które polegają na natychmiastowej interwencji rehabilitacyjnej u osób po udarach, po wylewach i po innych incydentach neurologicznych, również po zabiegach neurologicznych.
I taką rehabilitację y, proponujemy naszym mieszkańcom w domu. Po wyzdrowieniu zapraszamy do przychodni. W ramach y, tych pakietów również korzystają pacjenci przewlekle i nieuleczalnie chorzy, nieuleczalnie chorzy w ramach opieki długoterminowej i opieki hospicyjnej.
W ramach programu polkowiczanie mogą skorzystać z różnych zabiegów rehabilitacyjnych, na przykład masaży klasycznych, masaży wodnych, magnetroniku, laseroterapii, akwawibronu, światłolecznictwa czy ultradźwięków. Warto wspomnieć, że każdy z tych pakietów kosztuje od kilkudziesięciu do kilkuset złotych. Uczestnicy programu natomiast mogą skorzystać z zabiegów wskazanych przez lekarza bądź fizjoterapeutę, dopłacając zaledwie dwa złote do każdego zabiegu. Pozostała kwota jest refundowana przez samorząd gminny.